Witajcie w kolejnym odcinku na kanale GeoFinders. Ten w dość nietypowej odmianie. Pokażemy Wam nasz pobyt na ćwiczeniach terenowych Polska Północna. Zapraszamy Was na Pomorze Zachodnie. Opowiemy Wam i pokażemy kilka naprawdę ciekawych miejsc. Zapraszamy do oglądania pierwszego odcinka z tej miniserii dotyczącej wyjazdu na Polskę Północną. W pierwszym odcinku z miniserii będziemy poruszali się po Szczecinie, czyli mieście, w którym podczas tych ćwiczeń nocowaliśmy. Zajmijmy się zatem historią i geografią tego miejsca. Szczecin znajduje się w województwie zachodniopomorskim i jest miastem na prawach powiatu. Położone jest na Pobrzeżu Szczecińskim, czyli jednostce geomorfologicznej znajdującej się w północno-zachodniej części Polski, obejmując miasta takie jak Szczecin, Stargard, Świnoujście, Kamień Pomorski, Pyrzyce, Gryfino czy Wolin. I poza Szczecinem poruszaliśmy się także w innych miastach z tego rejonu, jednak o tym w innych odcinkach. Szczecin położony jest nad Zalewem Szczecińskim, Odrą i Jeziorem Dąbie. Jeśli chodzi o mezoregiony, Szczecin położony jest w obrębie Doliny Dolnej Odry, Wzniesień Szczecińskich, Wzgórz Bukowych i Równiny Goleniowskiej. Najniższymi punktami Szczecina są tereny wzdłuż Odry, położone niekiedy kilka, kilkanaście centymetrów pod poziomem morza. Zaś najwyższym punktem jest Bukowiec i ma wysokość 148 metrów nad poziomem morza. Klimat okolic Szczecina jest nieco łagodniejszy niż w miejscu położenia naszego uniwersytetu ze względu na łagodzący charakter morza. Historia Szczecina sięga aż VII wieku przed naszą erą, gdy znajdowała się tutaj osada łużycka. Natomiast są historyczne dowody na zamieszkanie wzgórza zamkowego już od VI wieku naszej ery. Z przejęciem tych ziem przez Mieszka I region ten należał do Polski i aż do około XIII wieku utrzymywał lenne relacje z Polską. Następnie przez wiele wieków należał do różnych państw, między innymi do Szwecji czy Prus. Odegrał istotną rolę w strajkach 70 roku i w strajkach solidarnościowych w latach 80. XX wieku. Szczegółowo o historii i geografii opowiem Wam przy okazji naszej wycieczki po mieście z kamerą. Zapraszam.
Jako pierwsze miejsce odwiedziliśmy archikatedrę pod wezwaniem Jakuba Apostoła. Pierwsza świątynia powstała tutaj już w 1187 roku z fundacji bogatych mieszczan na cześć misji chrystianizacyjnej Ottona z Bambergu. Następnie do powstałej już budowli dobudowano nawy, w wyniku czego powstała trzynawowa gotycka bazylika, którą możemy oglądać współcześnie. Oczywiście w obecnym kształcie jest odbudowana w wyniku strat poniesionych w II wojnie światowej. Wewnątrz możemy odnaleźć kilka bogato zdobionych kaplic bocznych, np. kaplicę Judy Tadeusza, kaplicę akademicką czy kaplicę Matki Boskiej Częstochowskiej. We wnętrzu znajdują się także potężne stare organy złożone z czterech manuałów ręcznych i jednego nożnego. Kolejnym przystankiem na naszej drodze było Muzeum w Szczecinie, a tego dnia odwiedziliśmy łącznie dwa muzea o wspaniałych i bardzo edukacyjnych, ciekawych wystawach. Jednak ze względu na brak możliwości komercyjnego fotografowania, ujęcia z tych miejsc nie ukażą się w filmie. Dlatego po muzeum kolejnym przystankiem był Zamek Książąt Pomorskich w Szczecinie. Renesansowy zamek, który powstał w miejscu słowiańskiego grodu. W kolejnych latach sukcesywnie rozbudowywany, pierw w rękach Gryfitów, dynastii panującej w Szczecinie, następnie Szwedów i Prusów. W czasie II wojny światowej zniszczony i w kolejnych latach sukcesywnie odbudowywany. Umiejscowiony jest na szczecińskim Wzgórzu Zamkowym, czyli niewielkim wzniesieniu w centralnej części Starego Miasta.
Wały Chrobrego, czyli taras widokowy o długości około 500 metrów, wybudowany w latach 1902-1921 z inicjatywy burmistrza Hakena w miejscu dawnych fortyfikacji na nadbrzeżu Odry z widokiem na wyspę Łasztownia, obecnie z parkiem rozrywki. Po całym dniu już indywidualnie odwiedziliśmy największy cmentarz w Polsce, cmentarz centralny w Szczecinie. Dla niego specjalnie utworzono kategorię krajobrazu cmentarnego. Jest utrzymywany w charakterze parkowym, przez co nie jest typową polską nekropolią, ale służy także jako miejsce spędzania wolnego czasu przez Szczecinian. Sami byliśmy świadkami ludzi biegających, jeżdżących na rowerach czy spacerujących z dziećmi. Potężny cmentarz ma fragment wojskowy, ludzi zasłużonych czy ścieżkę historyczną, a to tylko niektóre przykłady fragmentów tego cmentarza. Są tam również pomniki, osobne alejki, a także przepływają tamtędy dwa potoki. Powstał w 1901 roku.
Dziękujemy Wam za uwagę. Zachęcamy do subskrypcji, lajkowania, udostępniania dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku.